Dzień dobry, baranki, to czytanie dla Was na 14 lutego 2022. Zaraz wyciągnę dwie energie. Te energie są takie krążące, więc myślę, że na miesiąc luty nawet to czytanie. O, wypadła już karta gwiazdy. I jeszcze jedną energię. Zobaczymy. No dobrze. I wylosujemy energię. 10 denarów. No moi kochani, to jest pełnia szczęścia, tak? <clears throat> Mamy tutaj tą gwiazdę, kartę ochrony, nadziei, takiej wiary, szczęśliwej przyszłości, tak? Ta karta oznacza taką siłę, dać taką siłę, witalność, tak? Jest to karta ochronna, jak już wcześniej wspomniałam, z takim zaufaniem do losu, ale też takie wyzdrowienie, ale wyzdrowienie po czym? Zaraz zobaczymy. Porzuć lenistwo, tak? Piątka mieczy, po piątce mieczy. Zostałaś zraniona i ty już zdrowiejesz. Ta karta mówi o tym, że ty już zdrowiejesz, moja kochana, tak? I tu żyjesz w dobrobycie, w pełni szczęścia. Dobiorę jeszcze tutaj jedną energię do tego przeciążenia prawie, że. <laughs> Tak? Trójeczka kielichów, chroń swoje uczucia. No to zaraz, dobrze. Czyli tak, mam tą gwiazdę. Mamy tą gwiazdę. To taki jak gdyby okres, czeka Cię w tym związku okres takich sukcesów, tak? Takie uzdrowienie, uzdrowienie Ciebie po jakichś przejściach, po jakimś zranieniu. To jest taki, powinnaś chronić swoje uczucia, tak? Poprzez właśnie wiesz, no poprzez właśnie wyzdrowienie i wyciągnięcie wniosków z tego, co było, tak? Z tego, co było. Bądź wdzięczna, bądź wdzięczna za to właśnie, tak? Ale mówię, chroń te swoje uczucia, bo ta trójeczka kielichów mówi o takiej miłości, tak? O takim szczęściu w miłości, o takich właśnie fajnych, szczęśliwych zakończeniach różnych rozmów, tak? Różnych uroczystości, o takiej wdzięczności, tak? Naucz się doceniać cuda w życiu, może, drogi baranku. Naucz się doceniać cuda w życiu, te malutkie cuda każdego dnia, tak? Naucz się doceniać. I tutaj ta dziesiątka denarów mówi nam właśnie o tym dobrobycie, o stabilizacji materialnej. Dlatego tu jest pełnia szczęścia, ty jesteś pod ochroną, tak? Ale czas, ta karta też mówi o takim czasie wprowadzenia zmian w rodzinie. Zobaczymy, jakie zmiany, tak? Jakie zmiany? As buław. Stawiać sobie cele, tak? Stawiać sobie cele. Ty, moja kochana, być może, ciężko jest mi dzisiaj robić czytanie dla barana, ale być może jest tak, że widzicie, bo to jest czas coś zmienić w tym waszym związku. Czas coś zmienić w tym waszym związku, moi kochani. Być może poprzez to, że ty jesteś taka po tym wyzdrowieniu, tak? Po tym wyzdrowieniu, uzdrowieniu, chronisz te swoje uczucia, ale jednocześnie jesteś taka pełna siły, pełna witalności, pełna dynamiki, ale też takiej płodności, więc tutaj pokazuje mi się taka energia seksualna, no sami widzicie, tak? Taka energia seksualna, pociąg seksualny, nawet akt seksualny, więc uważajcie, drogie baranki, jeżeli chcecie mieć dzidzie, to jak najbardziej, ale jeżeli nie planujecie, to uważajcie, tak? Tutaj jest taka Ty możesz rozwijać swoje umiejętności przy tym partnerze, możesz się spełniać, możesz być sobą, ale nie do końca. Dlatego dołożę jeszcze jedną kartę, jeszcze jedną energię. Tak, ciesz się każdym dniem, ciesz się każdym dniem, tak? Ciesz się każdym dniem, moja kochana, ponieważ to, co niesie przyszłość, to zamknięcie przeszłości albo powrót do przeszłości, takie wspomnienie z dzieciństwa. Ty musisz się cofnąć do przeszłości. Coś w tej przeszłości się wydarzyło. Coś w tej przeszłości się wydarzyło i ty ten rozdział jak gdybyś zamknęłaś, pogodziłaś się z tym rozdziałem, zostałaś zraniona, ale tak, o czym mówi tutaj ta karta. Ty to jakby pochowałaś już, ale czy ty to przerobiłaś? Czy ty przeszłaś już tą żałobę? Pochować pochowałaś, ale czy ta żałoba minęła? Czy ona dalej trwa? Bo ty dalej musisz chronić te swoje uczucia. Tutaj ta karta mówi, ciesz się każdym dniem. Nawet, wiesz, takie spotkanie kogoś z przeszłości. Mówi mi, to bije z tej karty, że ona patrzy w tamtą stronę, mimo że pada deszcz, tak? Mimo że stoi pod parasolem, ale patrzy w tamtą stronę, jakby kogoś spotkała, jakby kogoś zobaczyła i jest bardzo uśmiechnięta. I tu właśnie jest, że właśnie radość ze spotkania kogoś z przeszłości, tak? Taka wiara, dobry kontakt z samą sobą masz, baranku, tak? Ty jak gdyby zaakceptowałaś w życiu wszystko, co było, tak? Jesteś gotowa do wybaczenia. Masz takie pełne zaufanie do życia, tak? Do jego sensu i wartości, ale ty czekasz na jakiś taki związek braterski, partnerski, tak? Ty na coś czekasz, ty kogoś spotkasz, kogoś z dzieciństwa. Fajnie. Być może już spotkałaś i tak bardzo cieszysz się na to spotkanie, tak? Na kolejne spotkanie, bo tu jest właśnie ten as buław. Ta seksualność, ta namiętność, ta piękno tej kobiety, tak? Pełen seksapil, pewność siebie, ona wie, czego chce. Ona wie, czego chce, tak? Ona została w przeszłości zraniona, ty zostałaś w przeszłości zraniona, tak jak mówi tutaj ta karta, ale jesteś pod ochroną. Tu jest wiara, nadzieja, miłość, tak? Ta karta mówi o takim sukcesie nawet.
O takim sukcesie. Ty żyjesz w takim dobrobycie, jesteś przepełniona miłością, ale nie jesteś spełniona. Nie jesteś spełniona, dlatego na spotkanie kogoś, jakiegoś przyjaciela z dzieciństwa jesteś, zobacz, jaka jesteś radosna, tak? Mimo że pada deszcz, stoisz w kaloszach pod parasolem, cieszysz się każdym dniem kolejnym, tak? Cieszysz się kolejnym dniem. Do asa buław dołożę jeszcze jedną kartę. Dlaczego as buław? Znajdź swoją enklawę w tym wszystkim, tak? Znajdź swoją enklawę w tym wszystkim, czyli ten as buław, ta czwóreczka, no, to jest taka, do asa buław, ta czwórka buław to jest taki optymizm, radość życia, tak? Taka zabawa, ukończenie jakichś planów. Ty naprawdę jakieś spotkanie, jakaś właśnie nauczyłaś się poprzez to uzdrowienie mówić nie i przyjmować takie krytyki konstruktywnie, tak? Jesteś taka asertywna i masz czas na zabawę, na odpoczynek. Dlatego to jest takie fajne. Dlatego to jest takie fajne. Więc coś tu jakby się wkradła. Jeszcze dociągnę jedną energię. Trójka denarów, bądź racjonalna, tak? Trójeczka denarów. Trójeczka denarów, bądź racjonalna. Tak. Ta karta mówi o tym, żebyś była świadoma, tak, swoich decyzji, bo to jest taki sukces, tak, za wykonaną pracę, ale w miłości to jest taka dobra atmosfera, to jest taka samorealizacja i ty tego potrzebujesz w tym związku, tak? I taka jesteś, takie masz zyski. Ten as buław o tym mówi, że stawiasz sobie cele między innymi, ale to mówię, to musisz być świadoma tych swoich decyzji, tych swoich myśli, tych swoich emocji, tak? Dobiorę jeszcze jedną kartę, no mówię, to czytanie jest i rusz w drogę, trzy buławy, a trójeczka buław mówi nam o takim właśnie sukcesie, tak? Cały czas sukces. Ty sobie zdefiniuj, <laughs> mój drogi baranku, co dla ciebie znaczy sukces. Czy to coś drobnego w domu, czy może rozmowa z partnerem, czy może twoim sukcesem jest spotkanie przyjaciela z dzieciństwa, tak? I odżycie nowych emocji, uczuć.
To jest takie właśnie, ty masz takie solidne podstawy do działania, ty możesz być samodzielna i ty otrzymasz jakieś wsparcie ze strony tego przyjaciela, tak? To jest takie, pogodzisz się z tą przeszłością i wyznaczysz sobie cel, tak? Bo dojrzejesz do pewnych decyzji i takie decyzje też podejmiesz, tak? Wyruszysz tą drogę, czy wyruszysz drogę taką wewnętrzną, emocjonalną. Teraz zobaczymy, czy po prostu faktycznie w drogę. Tak, wyruszysz i wybierz nowy kierunek, tak? Wybierzesz nowy kierunek. Być może te twoje decyzje będą dojrzałe, bardzo przemyślane. Ty będziesz wiedziała, czego chcesz, moja kochana, mój kochany baranku, bo wybierz nowy kierunek. Mówię o tym, żebyś nie bała się podejmować decyzji. Ty analizujesz, ale masz jakiś wybór, wiesz, i ty wyruszysz w tą drogę, wybierzesz ten kierunek. Myślę, że to będzie droga emocjonalna, droga do miłości, droga do szczęścia i droga do spełnienia. Tak właśnie widzę to czytanie, z tym, że czy to będzie partner obecny, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, ponieważ w przeszłości zostałaś bardzo głęboko dotkliwie zraniona, dotkliwie zraniona. Co spowodowało to zranienie? Zaraz zobaczymy, co spowodowało to zranienie. Szósteczka buław. Co spowodowało to zranienie? No, myślę, że przeszłaś ciężką drogę, tak? Przeszłaś ciężką drogę, bo tak jak ta kobieta, przejechała przez ten piach, przez całą plażę, zobacz, tak? Taką trudną drogę przeszłaś w życiu. Ta kobieta, tak jak przejechała wózkiem przez tę całą plażę, naprawdę jest ciężko przejechać wózkiem inwalidzkim po piasku. I ona dotarła do brzegu. Tak ty też doszłaś do wniosku, że coś nie warto angażować się bardzo w związek, który bardzo cię rani, tak? Bo ty zaczęłaś świadomie podążać, świadomie i pewnie podążać wytyczoną przez siebie drogą, bo masz silną osobowość, baranie, tak? Potrafisz wspierać innych i ty jesteś wspierana, tak? I być może też otrzymasz taką ofertę wyjazdu, być może z kimś Być może właśnie z tym takim przyjacielem, na którego tak tu wyczekujesz i wypatrujesz, tak? Być może to służbowy wyjazd. No zobaczymy, zobaczymy. Ale no takie jest przesłanie. Takie jest przesłanie tego czytania, że ty naprawdę stajesz się osobą bardzo dojrzałą, podejmującą decyzje świadomie, wiesz, czego chcesz w uczuciach, w emocjach. Wiesz, że to, co cię zraniło, pochowałaś, ale to niestety przestało mieć dla ciebie już znaczenie, tak? Ktoś, kto cię zranił, przestał mieć dla ciebie już znaczenie. Więc, drogi baranku, dociągnę jeszcze jedną kartę na podsumowanie. Porzuć opieszałość, dwójeczka denarów. Czas, czas, wybieraj i niech serducho ci podpowiada, tak? Niech serducho ci podpowiada, tak? Niech serducho ci podpowiada, w którym kierunku podążasz i cierpliwie podążaj. Cierpliwie podążaj tam, gdzie jest twoje miejsce, gdzie jest twoje przeznaczenie, ku swojemu przeznaczeniu, tak? Dziękuję za to czytanie. Życzę wszystkiego dobrego, życzę spokoju. No to czytanie wyszło takie, czy na miłość? Chyba tak. <laughs> Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego czytania to, co najważniejsze, tak? To, co najważniejsze, że jaki wniosek? Moim zdaniem taki, że jeżeli zostaliście dotkliwie zranieni i nie potraficie się z tym pogodzić, warto to zakończyć, tak? Bo jeżeli coś się kończy, zaczyna się wtedy coś nowego. Dajecie przestrzeń na rozpoczęcie czegoś nowego, tak? Cierpliwie, cierpliwie zmierzaj do swojego przeznaczenia, drogi baranku. Tak jak postawiłam tutaj tą różę, ma ona piękny kolor i ma też kolce, tak jak w tym związku, tak? Jest kolorowo, nasze związki mają różne barwy, ale też często zostajemy w nich zranieni, osamotnieni, tak? I musimy radzić sobie same. Więc no dobrze, mój kochany baranku, przeczytaj sobie jeszcze, co znaczy kwiat lotosu. Dla ciebie jest to przepiękny kwiat, więc poczytaj sobie i pomedytuj, pomódl się i świadomie podejmuj decyzję. Nie odwracaj się do przeszłości. Stamtąd wyciągnij tylko to, na czym będziesz mogła budować teraźniejszość, czyli te najważniejsze rzeczy, najpiękniejsze rzeczy, tak? Wspomnienia z przeszłości, z dzieciństwa, to wszystko, na czym możesz budować, tak? A resztę zostaw za sobą. I te decyzje, jakie teraz podejmiesz, będą miały wpływ na przyszłość. Dziękuję i do usłyszenia.